Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny produkt z linii Made in Biedronka, czyli lampa owadobójcza zakupiona w sieci dyskontów. Pudełko, a na nim informacja, że jest to specjalna lampa z plastikową obudową i z żarówką o mocy jedynie 0,6 W, co nie wiem, czy jest zaletą w tego przypadku urządzeniach. Tutaj jest zaznaczone małe zużycie prądu przez tą żarówkę. Lampka mniej więcej tak ma się prezentować. Informacja o tym, że jest to dobry wybór, aby uporać się z komarami i ich brzęczeniem, rozkoszować się nocnymi nocami, przepraszam, letnimi oczywiście nocami bez hałasu. Trochę marketingowego bełkotu. Znowu powtórzenie o mocy żarówki. Krótka informacja jeszcze techniczna. Co otrzymujemy w zestawie. Uchwyt do zawieszania, wytrzymała budowa, żarówka, która jest niewymienialna ponoć. Zdejmowana podstawka na zabite owady i szczoteczka do ich czyszczenia. Zobaczmy, co mamy w środku. W środku jest właśnie lampka z kablem około 1,5 metra, a także owa szczoteczka do czyszczenia owadów. Fajny gadżet, ale o nim później ewentualnie. Sama lampa. W środku lampa z fosforem niebieska, naokoło zwój przewodów, który ma je spalać. Zasada działania jest taka: owadzik wpada do środka, leci do lampy i zatrzymuje się na metalowych prętach z prądem, które go rażą, ginie, spada na dół. To jeszcze informacje techniczne. Wyprodukowano w Chinach. Model mk-100.
I że żarówka jest niewymienialna. Tutaj dół się jeszcze odkręca. I widzimy, mamy komara. Czyli niby coś tam działa. Co do wymiany żarówki, to tutaj mamy pewne śrubki, więc czy ona jest całkiem niewymienialna? Trudno powiedzieć. Według opisu tak. Generalnie żaróweczka czy lampeczka kosztuje 22 zł. Myślę, że nawet jeżeli posłuży się jeden rok, można spróbować, bo jak widać jakieś komary zabija. Może nie wszystkie. Dzięki za uwagę i zapraszam do subskrypcji. Bonusowo prezentacja działania lampy po wyłączeniu światła. Świeci fajnym niebieskim światełkiem. Mamy nadzieję, że fosfor się szybko w tej żarówce nie wypali.